Jesteśmy w miejscowości Witowo na terenie gminy Osiek Mały. Jest to piękna miejscowość położona między lasami. Na tej działce, na której obecnie jesteśmy, znajduje się budynek, w którym mieściła się szkoła podstawowa w Witowie. Na dzień dzisiejszy ten budynek został odrestaurowany, wymieniony dach oraz elewacja okna i drzwi. Znajduje się w nim teraz właśnie świetlica, tak jak powiedziałem, i Regionalna Izba Pamięci. Teren, na którym znajduje się ten budynek, był bardzo mały, z tego też względu gmina podjęła decyzję o zakupie po sąsiedzku gruntów, aby powiększyć teren wokół tego budynku. Na tych gruntach powstanie plac zabaw dla dzieci i młodzieży oraz powiększony zostanie teren przy samym budynku celem wykorzystywania go przez mieszkańców tej, tejże miejscowości. Teren, który zakupiliśmy przez gminę, został ogrodzony w tym roku z funduszy sołeckich. Taką decyzję podjęła właśnie Rada Sołecka wspólnie z mieszkańcami.
Szkoła w Witowie istnieje od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Z rozmów ze starszymi mieszkańcami dowiedzieliśmy się, że budynek szkoły stał w dębach szlacheckich, następnie w drewnianych belach przewiezionych do Witowa. Plac pod szkołę wytyczył ze swojego gospodarstwa i przekazał na użytek szkoły pan Franciszek Michałek. Od początku była to publiczna szkoła elementarna trzyoddziałowa. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy sześćdziesiąty dziewiąty był ostatnim rokiem, w którym odbywały się zajęcia lekcyjne w szkole w Witowie. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty siedemdziesiąty oddano do użytku nową, ośmioklasową szkołę w Drzewcach wybudowaną w ramach akcji Tysiąc szkół na tysiąclecie. Po oddaniu do użytku nowej szkoły w Drzewcach, stara szkoła służyła mieszkańcom jako świetlica wiejska. W drugiej połowie jeszcze przez jakiś czas jako mieszkanie socjalne w dyspozycji Urzędu Gminy. W dwa tysiące ósmym roku po uprzednich czynnościach naprawczych i estetycznych budynku szkoły za zgodą władz gminy zostały przeniesione zbiory muzealne zgromadzone przez Grażynę i Zbigniewa Jakubowskich. Tak to dzięki ich staraniom i pasji powstała Izba Regionalna w Witowie.
Gromadzone eksponaty to przedmioty i urządzenia używane przez naszych przodków w gospodarstwie domowym, polu i zagrodzie. Izba regionalna zajmuje jedną połowę budynku, w drugiej połowie dalej jest część świetlicowa, gdzie nadal odbywają się zebrania wiejskie, spotkania mieszkańców i młodzieży na zajęciach sportowych oraz spotkania członków stowarzyszenia Tradycja, Kultura, Region Zatrzymać Czas w Witowie. I mamy tutaj zbiory z lat międzywojennych, z tutejszego okresu, zbiory gospodarstwa domowego używane w domu, w zagrodzie, w polu. I jesteśmy teraz w pomieszczeniu, gdzie zebrane są różne przedmioty, czyli stół, stary stół z krzesłami, stara szafa, łóżko drewniane wyposażone w siennik wypełniony słomą. Są tutaj kołyski dla dzieci, wózki dla lalek, ale najcenniejszą rzeczą, jaką tutaj mamy, to jest szafka, w której zgromadzone są bardzo stare książki i przede wszystkim kronika szkolna prowadzona tutaj przez nauczycieli. W tym pomieszczeniu jest też piec kaflowy, cały czas czynny, używany do ogrzewania tego pomieszczenia. Są tu stare obrazy. W tym pomieszczeniu zgromadziliśmy też rzeźby, które, które są dziełem pana Zbigniewa Jakubowskiego. Tutaj jesteśmy w kuchni, gdzie zgromadzone są przedmioty gospodarstwa domowego. Dużo mamy naczyń starych, stare dzbanki, karawki, kieliszki, naczynia, które używane były w tych latach międzywojennych. Są tu kredensy, toaletki, ale też dużo sprzętów typu praska do, do, do prasowania, hebel, stare wagi, kierzynki, dzbany.
Powrócisz tu, gdzie wierzby pośród pól. Powrócisz tu, gdzie klucze białych chmur. Powrócisz tu, by szukać swoich dróg i gwiazd, by słuchać znów, jak wiosną śpiewa
W następnym pomieszczeniu zgromadzone są przedmioty gospodarcze typu haczki, grabie, cepy, koło drewniane od wozu, no tego typu sprzęty. W dalszym pomieszczeniu jest uprzęż, uprzęż dla konia, ale też stoi tutaj stara waga.
Wrócisz, gdzie twój dom, powrócisz tu, gdzie nadwiślański brzeg. Powrócisz tu za siedmiu gór i rzek, powrócisz tu.
W części korytarzowej tej szkoły zgromadziliśmy przedmioty szkolne. Jest tu tablica, która autentycznie była wykorzystywana w latach, kiedy szkoła działała. Ale też mamy stare liczydło, dużo maszyn do pisania, bo to wszystko okazuje się było też gdzieś na strychach naszych wiosek. No, stary album, kałamarz drewniany. Na lewej ścianie tego korytarza zgromadzone są zdjęcia, na których widnieją absolwenci tej szkoły.
Powrócisz tu.
Jesteśmy w sali świetlicowej, gdzie odbywają się różne spotkania mieszkańców, zebrania, ale też wykorzystujemy tą świetlicę do spotkań naszego stowarzyszenia, którym to powstał zespół śpiewaczo-muzyczny Gama. Zespół w ramach takiego ugruntowania albo raczej zapoznania się z tradycjami ludowymi w kraju zorganizował taką tablicę, kolekcję lalek w polskich strojach ludowych. Myślę, że ta tablica może pomóc też dzieciom szkolnym. Zapraszamy do szkoły, do, do zwiedzania, do poznania tej kolekcji.
Powrócisz tu, gdzie wierzby pośród pól. Powrócisz tu, gdzie klucze białych chmur. Powrócisz tu, by szukać swoich dróg i gwiazd, by słuchać znów, jak wiosną śpiewa las. Powrócisz tu.
Powrócisz.